Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony W M Fishing, Wojtek, Michał. Dzisiaj przedstawiamy Wam relację z wyprawy na rzekę Rudę w Rybniku.
Pokażemy nasze przynęty, które były skuteczne, te, które nie były skuteczne. Pokażemy, na jaki sprzęt łowiliśmy i w dalszej części programu zobaczycie rybki, które udało nam się złowić. No to lecimy. Na co złowiony?
Też to są woblerek z Jacksona.
O, szczupaczek walczy dzisiaj.
Pomarańczowe kolory.
O, dziś jaskrawy dominuje.
Pięknie zapięte.
Szczupaczki z apetytem. O, może rzekę pokażemy. My dzisiaj na Rudzie. Rzeczka tutaj jest uregulowana fajnie. Nie jest głęboko, do metra, metra dwadzieścia.
Taki szczupaczek.
Ubarwiony bardzo ładnie.
Puszczamy na jeden momencik.
Wiadomo, wszystkie rybki do wody. I łowimy dalej. Wobler firmy Jaxon zapewne.
Głęboko schodzący. Taki się dzisiaj sprawdzają kolory.
Ale, ale to To nie jest nasza małe.
No nie jest małe, nie jest. Chcesz podbierak?
No daj, bo ja chcę zobaczyć. Tak zapięty. Ale, ale błękitny jest, bo... Fajnie. Drugi szczupak na mepsa. Jaskrawego oczywiście. Dobra, gdzie go wyciągnąć?
Ale świeca zrobił.
Nie, dobrze. Nie mamy.
Koszgano.
No to w dzisiejszym dniu sprawdziły nam się woblery firmy Jaxon. Jaskrawe odcienie, bardzo jaskrawe. Pomarańcz z zielenią.
Oraz taki imitacja karasia, pomarańczowy kolor, bardzo skuteczny.
Był też salmo, który, któremu udało się okonia złowić. Też jaskrawy od... Wygląda jak żuk, ale jaskrawy kolor bardzo.
No i taka imitacja leszcza, też z firmy Jaxon, bardzo skuteczny.
Jak widać, bardzo skuteczny, bo cały odrapany.
Cały odrapany, tak.
I do tego parę obrotówek. Bardzo proste obrotówki.
Przynęty, które nam się dzisiaj nie sprawdziły, są to przynęty gumki.
O, Michał ma na przykład gumkę z Mikado, która fajnie wygląda, lecz niestety nie było żadnych efektów.
No nie było efektów na nią dzisiaj.
Mamy też różne dopracowane, naprawdę dopracowane przynęty Jaxona, które też się nie sprawdziły, choć wyciągałem już tanie ryby. Nie robię tu żadnej antyreklamy.
No i to z przynęt byłoby na tyle, no. Wędziska, których używaliśmy, ja używałem wędziska Robinson Cortez Light Perch do siedmiu gram wyrzutu.
Bardzo lekka wędka, bardzo czuła.
Bardzo lekka, bardzo czuła wędka, no jak widzicie, będziecie widzieć w dalszej części programu. Naprawdę można na nią złowić bardzo dużo okazy. Nie jest to żaden mit, że na lekki sprzęt wyciąga się lekkie, lekkie ryby, małe rybki.
Lekki sprzęt wyciąga się ryby.
Ja używam ty, tego wędziska do połowu szczupaków, okoni i kleni. Jak widać można.
Aha, a kołowrotek?
Kowrotek Shimano Alivio tysiąc F B.
Czyli mały kołowrotek, malutki kołowrotek.
Malutki kowroteczek, żyłka zero szesnaście. No i tyle no.
No tyle. Ja łowiłem na trochę cięższy sprzęt, była to wędka Mistral Zero Spin. Długość dwa siedemdziesiąt, wyrzut do trzydziestu gram. Troszkę cięższa wędka, sztywniejsza, choć co się okazało sztywna przy rzucie, a przy holu całkiem fajnie się sprawdza. Do tego kołowrotek firmy Daiwy, Daiwa Laguna dwa tysiące pięćset dokładnie. Bardzo dobrze mi się sprawdza ten kołowrotek, lubię nim łowić. I do tego plecionka zero osiemnaście firmy Four Blade, jest to bardzo dobra plecionka. Tyle. I zobaczycie rybki. Szczupaczek numer trzy, tak? Na woblera firmy Jaxon, tak?
Oczywiście.
<laughs>
Imitacja karasia.
A mi to na okonia wyglądało. <laughs>
Ale ten już jest miarowy. E to.
Na kijek firmy Robinson Cortez, tak? Cortez.
Do siedmiu gram.
Do siedmiu gram wyrzutu. Delikatny kij. W porównaniu z moim kijem różnica ogromna.
Nie mogę go na wartko ciągnąć, bo mi pourywo zestaw.
Ale wpiął się idealnie, no piękny szczupak. Jak z tej rzeki to już jest ładny szczupak. Pod sześćdziesiąt centymetrów, gruby.
pięćdziesiąt na pewno.
pięćdziesiąt, ale gruby. Przed tarłem, samica.
Piękny szczupaczek.
Ładny.
Zahaczymy i do wody.
Jak widać, rzeka obfita, szczupaczki. Zdarzały się tu sandacze. Nawet tołpyga była. <laughs> Na spinning.
Szczupaczek pięćdziesiąt pięć centymetrów, grubaśny
Wędka do siedmiu gram wyrzutu. Się sprawdza.
i do wody.
Wojtek właśnie coś złowił. Już lecimy zobaczyć co. Co Wojtek, szczupak? Czy sandacz? Na mepsika?
Mamy twardy szczupak na
No ładny, ładny.
Pięknie wyrzutku. Obrotóweczki widać działają. Szybko uwalniamy i wypuszczamy.
Taka mała rzeka, a tyle szczupaków. Już czekaj. Ładny szczupaczek.
No.
Jak widać, już coś go
Próbował zjeść.
próbowało zjeść.
Młodzież. Młodzież też tutaj jest.
Wypuszczamy do wody. Nie będziemy go już męczyć. I idź po dziadka.
Dziadka, po pradziadka.
Po pradziadka.
A najlepiej zandalowego.
<laughs> Szczupak? Pomału to się nie wypnie. Pomalu, powoli coś nie wypnie. Chcesz podbierak?
Nie, nie, nie. Kurwa, to taki.
Pogoda się nam robi.
Ja pokażę tam przynętę, to.
Pokaż tego mepsika.
Taki mepsik w rozmiarze dwa, jaskrawy kolor.
Dzisiaj takie kolory właśnie królują. Rzeka Ruda.
Zmieniam przyporność.